Jesteśmy w podziemiach więzienia na Świętym Krzyżu w Kieleckim. Tutaj w tej celi siedział Sergiusz Piasecki. Wiele lat spędził w tych kazamatach. Tutaj doznał przemiany z człowieka, bandyty, kryminalisty na pisarza, na katolika, na Polaka. Tutaj nauczył się języka polskiego, z Biblii, z wiadomości literackich. W tych warunkach, w okropnych warunkach, wśród zabójców, gwałcicieli, agentów niemieckich, pisał swoje powieści. Jesteśmy w celi kilkunastoosobowej, czasami kilkadziesiąt osób było tutaj upychanych, w zależności od ilości zagęszczenia więźniów. Te niezwykłe warunki trudne, sanitarne także wpływały na zdrowie Sergiusza Piaseckiego. Jesteśmy przy karcerze, gdzie Sergiusz Piasecki spędził, licząc dzień po dniu, prawie 2 lata. Organizator buntu, niepokorny więzień, stający także w obronie słabszych, przepinany kajdanami, rzemieniami. Także te miejsca zachowały się do dzisiaj. Karcer składał się z pomieszczenia 2 metry na metr, kajdany, masywne, żeliwne drzwi i beton. Nawet bez stołka, bez silnika, małe okienko na górze, z którego wpadało tylko światło. Dostał wyrok śmierci zamieniony pod wpływem oficerów oddziału drugiego wywiadu wojskowego na 15 lat więzienia. Jesteśmy przy karcerze, wejściu do karceru, w którym Sergiusz Piasecki spędził wiele miesięcy za organizowanie buntów więzień. Dzisiaj ten karcer jest zamurowany.
Napisał w więzieniu Kochanka Wielkiej Niedźwiedzicy, piąty etap powieści szpiegowskie z życia wywiadowcy zakordonowego działającego w Rosji bolszewickiej. Pisał w więzieniu na Świętym Krzyżu notatki w zeszycie w brulionie, poziomo, pionowo, zapisywane, cenzurowane, czytane przez policję, przez wywiad. Został zwolniony pod wpływem petycji pisarzy, w tym Melchiora Wańkowicza w 1937 roku. To prawdopodobnie ocaliło mu życie. Był już chory, wycieńczony, chorował na gruźlicę, wyjątkowo źle, słabo wyglądał, jak oglądamy jego zdjęcia ze zwolnienia. Obecnie na Świętym Krzyżu znajduje się klasztor, kościół, bazylika i budynek byłego więzienia, który robi niesamowite wrażenie, szczególnie podziemia, gdzie do dzisiaj zachowane są cele, karcery, cele zbiorowe.